Dobrze, kochani, ja tutaj dostałam taki pomysł od pani, nie wiem jak nawet wymówić tutaj od pani czy od pana, nie wiem, z kim mam przyjemność tutaj na YouTubie <clears throat> pod filmikami, czy dać szansę, tak, marnotrawnemu, marnotrawnej. Zaraz zobaczymy, czy wejść w tą relację z powrotem. Czy warto wejść w tą relację z powrotem? Będę odpowiadała krótko, będę odpowiadała króciutko, bo to jest bez sensu, żeby to rozbijać, bo tutaj Państwo, każdy przypadek jest inny, aczkolwiek wszystko się wiąże z jednym, że jedno chce osiągnąć swój cel, a drugie no również, tak, więc tak to widzę. <clears throat> I tak jeszcze powiem króciusieńko. U mnie tak jest z czytaniami prywatnymi. Staram się ograniczać do pytań i odpowiedzi. Nie tworzę legendy, tak? Nie wytwarzam, tylko jeżeli ktoś przychodzi, patrzę sobie na energię klienta, jaką ma energię. Później mi to w kartach albo wychodzi, albo nie wychodzi, tak? Ale zazwyczaj są u mnie konkretne pytania, odpowiedzi i zazwyczaj jak mamy te pół godzinki dla siebie, to jeszcze wystarcza nam na to, żeby chwilkę porozmawiać, podywagować sobie prywatnie tak naprawdę. Dobrze, pozdrawiam kochani i lecimy jedyneczka, tak? Jedyneczka, na co ja postawiłam, czy dać szansę marnotrawnemu? Okej, marnotrawnej. Nie sądzę. Nie sądzę, bo tu się pokazuje, że tutaj już były dawane szanse, tu były dawane szanse, tutaj był jakiś diabeł, tu było zwycięstwo, a i tak się kończy, słuchajcie, dziesiątką mieczy i tym. Nie sądzę. Lepiej powspominać coś, co było dobre, ale nie dobre chwile powspominać, natomiast nie sądzę, żeby był to dobry pomysł, bo tutaj runęło wszystko, a ma wielką szansę na powtórkę, więc absolutnie nie, bo to jest takie długo się jedynka podnosiła po tak naprawdę, czy to są przyjaźnie, czy to są bliskie relacje, czy to są przyjaźnie, czy jest wielka miłość, to tutaj, czy są to tak jakby romanse, tak, bo te trójki, bo tutaj te trójki dominują, ale ja bym powiedziała, nie wchodźcie jedyneczki w to, idźcie dalej, zapomnijcie o tym, podejdźcie do tego bardzo urzędowo, pogrzebcie to właśnie w tej dziesiątce mieczy, nie wchodźcie w to, jesteście już w energii asa denarów, czyli tak naprawdę twórzcie, bądźcie bardziej obiektywne, podnoście się i kujcie. Poza tym bardzo, bardzo mocno mi się zarysowywuje tutaj wasza praca, czyli na tym się skupcie, a nie na tym, żeby dawać szansę komuś, kto na nią za bardzo nie zasłużył, a przynajmniej nie dał z siebie tyle, ile mógł dać, tak, czy mogła dać. Lecimy dwójeczkę, czy dać szansę temu, kto ode mnie odszedł, tak, czy, a teraz wraca. <clears throat> Powiem tak, osóbka ta wraca, a i owszem, osóbka ta chce wrócić, ale ta osóbka chce cię wziąć dwójeczko jako tą drugą, jako tego drugiego, tak? Czyli jest z kimś w związku, a teraz tak jakby chce odwrócić rolę, tak, że tutaj się bardziej to powiem tak, ma ciepłe emocje, bo to jest tak jakbyście byli ze sobą razem, tworzyliście coś, tworzyliście relacje, tu mogła być wielka miłość, ale było coś oszukanego, tak, było coś oszukanego, coś, co zubożyło, ktoś tu odszedł, ktoś bardzo długo czekał na wiadomości, coś się skończyło i tutaj jest chęć nawiązania z powrotem relacji, ale w innej formie, w innej odsłonie bym powiedziała. Natomiast powiem tak, to zależy od ciebie, dwójeczko, jaka jesteś charakterologicznie. Jeżeli zniesiesz to, to powiem tak, nie będzie z tego tytułu żalu wielkiego, bo myślę, że się już nauczyłaś, nauczyłeś, bo tutaj jest tak jakby wejście w to. Myślę, że ja bym dała szansę tej relacji, tej znajomości, tej miłości, temu romansowi. Powiem tak, jeżeli byliście parą na co dzień, no to już nią nie będziecie, bo nie pokazuje się, że będziecie tą parą. Natomiast wiele ugracie dla siebie w inny sposób, o tak bym powiedziała dwójeczki, więc ja bym powiedziała, że tak, jak najbardziej tak. Jeżeli charakterologicznie, tak jak mówię, jesteście odporne, uwarunkowane na to, że wchodzicie w inną rolę w tą relację, tak, w innej roli będziecie występować i nieważne, czy to chodzi o związki, czy to chodzi o rodziny, czy to chodzi o przyjaciół, to jest tak jakby ktoś został skrzywdzony, ktoś na coś czekał, ktoś miał niedosyt tak naprawdę emocji od drugiej osoby, coś się rozpadło i ta osoba po jakimś czasie wraca. I chcę powiedzieć, ona wraca z kielichem, tak, ale ona wraca z takim luźnym kielichem, i nie wiem, czy po prostu będziecie chcieli w taki sposób tą relację podtrzymać. Jeżeli tak, no to jesteście wygrani, ale w innej formie, w innej odsłonie. Na pewno Wam się to opłaca, tak bym powiedziała. Trójeczka. Czy dać szansę? <clears throat> Drogie trójeczki, myślę, że tak, bo tutaj z tego, co się wykluło, tutaj było tak jakby nie byliście dojrzali, tutaj pewne jakieś decyzje, tutaj była jakaś obserwacja, to były pomówienia, to jest strata, nie była zachowana harmonia jakaś, czy w związku, czy w relacji takiej przyjacielskiej, czy w pracy. Było coś niezachowane, ale tak jakby jedna i druga strona ciągnie jedną i drugą stronę. Być może są to więzy krwi, być może są to więzy miłości, przyjaźni, tak jakiejś znajomości dobrego losu, czyli tak jakby los nie przepracował, jeszcze nie Przepracowaliście swojej lekcji razem i musicie dokonać tutaj. I ja myślę, że powiem tak, ma to rację bytu, bo tutaj mamy słoneczko, mamy cesarza i wszystko zależy, kochani, od Was. Naprawdę zależy od Was. Tutaj jest coś pięknego, tutaj jest siła, tu jest pasja, tutaj się, jeżeli, słuchajcie, jeżeli miłość do przerobienia, ta miłość, ten związek dalej, no to ja mówię, nóżki się nie schodzą, tak dosłownie tutaj nogi się nie schodzą, bo to jest słońce, cesarz, mak, wow, będzie się działo, może się dziać. Natomiast w relacjach czy damsko-męskich, czy oscylujące w tej samej płci, to wy będziecie tak naprawdę tym cesarzem, to wy zapanujecie, bo to jest tak jakby strach, <clears throat> wchodzić to nie wchodzić, to nie było równowagi. Ja bym w to weszła, bo to jest nieprzepracowane, tutaj się pokazuje, że to jest nieprzepracowane jeszcze i w to trzeba wejść. I powiem tak, osoba, o której myślicie, myśli dokładnie to samo, co wy, takie ma myśli, bo to jest takie słoneczko, ten cesarz, tu jest ten wybór, tutaj tego potrzeba, to jest nieprzerobione, nieprzepracowane i z tego jest dwójeczka kielichów, więc wydaje mi się, że jak najbardziej tak, tu jeszcze może być bardzo, bardzo gorąco i uczuciowo, czyli myślę, że tutaj warto dać, bo to jest nie, <clears throat> tutaj ewidentnie w trójce jest coś nieprzepracowane, coś musi wrócić, coś musi być razem, coś musi być zrobione, coś musi, tutaj musi być ta pełna energia, to musi być wszystko, jak to się mówi, rozbuchane, rozbuchane jeszcze uczucie, jeszcze jakieś emocje, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo to ty, trójeczko, no, bo to ty, trójeczko, jesteś kreatorem tego, czy to chcesz i czy w jakiej formie to chcesz, żeby było dla siebie, więc tak to widzę, kochani. Tak, jak najbardziej tak uważam, że warto <clears throat> dać szansę tej osobie, która się pojawia po jakimś czasie, <clears throat> a już myśleliście, że te drogi są już pomiędzy wami pozakańczane. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hej, pa.